Jeży. Nazywam się Maja. Mieszkam na wsi. Mój dom ma duże podwórko. Rosną na nim drzewa i krzewy. Mam też ładny ogród z altaną. Pewnego razu, wyglądając przez okno, zobaczyłam na trawniku szarą bryłę podobną do kamienia. Wcześniej jej tam nie było. Zaciekawiona szybko wybiegłam z domu sprawdzić, co to jest. Na trawie siedział piękny, duży jeż. Nigdy wcześniej nie widziałam tego zwierzątka z bliska. Był prześliczny. Miał długi, sympatyczny pyszczek, wesołe oczy i całe mnóstwo kolców. Spod igieł wystawały malutkie łapki. Jeż, ujrzawszy mnie, zaczął fukać i parskać. Bardzo zdziwiło mnie jego zachowanie, bo przecież nie chciałam go skrzywdzić. W pewnym momencie zaczął uciekać, ale nie w krzaki, jak się spodziewałam, lecz do altany. Pobiegłam za nim. Jeż wlazł w ciemny kąt, za stertą starych donic. Zajrzałam tam i zobaczyłam coś niesamowitego. Wśród sterty liści winogron siedziało pięć małych kuleczek. Zrozumiałam teraz zachowanie jeża, a raczej pani Jeżowej. Ona broniła swoich dzieci. Jeżyki były cudowne. Chodziły gęsiego za mamą na podwórku. Rodzinka mieszkała u nas ponad tydzień. Codziennie chodziłam z bratem je oglądać. Jeże wcale się nie bały. Jednak pewnego dnia nie zastaliśmy ich w naszym ogrodzie. Pewnie jeżowa mama uznała, że najważniejsza pora wrócić do lasu i przygotować się do zimy. Było nam bardzo smutno. Rok później pani Jeżowa znów odwiedziła nasze podwórko, ale sama i przyszła tylko raz. Mieliśmy w tym czasie pieska Nukiego, więc jeżyki nie byłyby tu już bezpieczne.